W czwartek dwudziestego trzeciego października w remizie Ochotniczej Straży Pożarnej w Czarnem odbyło się uroczyste spotkanie członków koła emerytów, rencistów i inwalidów zorganizowane w ramach obchodów Dnia Seniora. Ustępujący prezes koła Wojciech Michalski po powitaniu zgromadzonych gości podsumował działania koła realizowane w dwa tysiące czternastym roku.
Naplanowanych wiele rzeczy udało nam się zrobić. Wyjazd do Lichenia, obchodzenie Dnia Niepełnosprawnego tej majówki na Czarniaku i dzisiejszego święta tutaj. Nie udało nam się zorganizować wiele wycieczek, różnych spotkań. Chcemy w dniu w czwartki otworzyć klub seniora i żeśmy próbowali otworzyć ten klub seniora.
Po podsumowaniu działalności koła przyszedł czas na roczne sprawozdanie finansowe. Przedstawiła je Maria Marszał, skarbnik koła.
Stan członków dwieście sześć. Uregulowanych składek siedemdziesiąt trzy. Złożyło rezygnację siedem osób, jedna zmarła świętej pamięci. Ogółem stan konta na trzydziestego września dwa tysiące czternastego wynosi tysiąc siedemset dwadzieścia złotych i dziewięćdziesiąt dwa grosze. Błagam, przyjdźcie do nas, bo jest nas mało. Życzę wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i błogosławieństwa Bożego.
W obchodach Dnia Seniora poza członkami koła uczestniczyli także zaproszeni goście oraz członkowie zaprzyjaźnionych kół i instytucji. Delegacje te skorzystały z okazji, aby oficjalnie złożyć seniorom życzenia.
Tradycyjnie co roku spotykamy się z okazji Dnia Seniora. Taki w tym roku bardzo serdecznie ja osobiście dziękuję, ale również w imieniu pana przewodniczącego Rady Miejskiej za zaproszenie na to zawsze bardzo miłe i sympatyczne spotkanie z państwem. Są również i ze mną te piękne panie, które prosiły mnie, żeby nie zabierać wam dużo czasu przemówieniami, to jakby uczestniczą, a kwiaty potem wręczą w momencie, kiedy i ja będę dokonywał takiej, że tak powiem, czynności. Szanowni zebrani, szanowni państwo, jest to taka okazja, aby spotykając się z wami złożyć wam najserdeczniejsze życzenia. Jak pan prezes już tutaj podkreślił, co roku ktoś ubywa z szeregów Związku Emerytów i Rencistów i nie tylko. Taka jest kolej rzeczy. Gdzieś wszyscy z nas będą mieli, czy mają zapisane, kiedy pożegnamy się z tym życiem ziemskim. Dlatego życzę wam jak najwięcej zdrowia, jak najwięcej radości, jak najmniej smutku i niepokojów tego dnia codziennego. Te trudności są przykre dla nas wszystkich, ale jeżeli będziemy sobie zawracali nimi bez przerwy głowę, to będzie nam wszystkim ciężej i trudniej się żyło. Myślę, że ten uśmiech, który tutaj w tych spotkaniach zawsze jest na waszych twarzach, ta radość, to z tego, że staracie się umiejętnie pokonywać te trudy codziennego życia. Myślę, że jest to również i zasługa waszych najbliższych, którzy starają się wam w tych już jakby złotych okresach waszego życia, w okresie zasłużonego odpoczynku łatwiej znosić te kłopoty. Oby ich było w Państwa życiu jak najmniej, oby to życie już w tym okresie seniorskim składało się z samych radości i przyjemności. Tak się składa, proszę Państwa, że ja dzisiaj też korzystam z tej okazji. W takim gronie najprawdopodobniej nie będę mógł się z Wami już spotykać. Jak wiecie, moja praca zawodowa, praca w samorządzie dobiega do końca tej kadencji. Nie ubiegam się o stanowisko burmistrza w najbliższych wyborach samorządowych, dlatego też pozwólcie, że podziękuję Wam wszystkim za te słowa życzliwości, za te słowa wsparcia, które od Was otrzymywałem w tej kilkunastoletniej współpracy. Myślę, że wtedy, kiedy mogłem i kiedy takie możliwości były, starałem się zawsze Państwu pomagać w rozwiązywaniu tych kłopotów. A dzisiaj chciałbym bardzo serdecznie podziękować byłym, obecnym władzom Związku Emerytów i Rencistów, że zabiegali różnymi drogami, sposobami, aby trochę ułatwić Państwu i uprzyjemnić to wspólne działanie i wspólne spędzanie czasu w ramach związku, że pukali, szukali różnych sposobów, aby zdobyć środki, aby trochę przyjemniej można było w tym gronie wspólnym te kilka godzin od czasu do czasu w ciągu roku spędzić.
Jeżeli z mojej strony gdzieś kogoś spotkała przykrość, to bardzo serdecznie przepraszam za to. A tak życzę jeszcze raz zdrowia i wszelkiej pomyślności. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, również Czarneńskie Centrum Kultury, Ośrodek Pomocy Społecznej i Biblioteka Publiczna, która również znajduje się w strukturach Czarneńskiego Centrum Kultury. Dołączamy się do życzeń. Życzymy Państwu wiele zdrowia, radości, miłości i wszystkiego najlepszego. I również e, pracujcie dalej, bo my byśmy już chętnie wstąpiły do klubu seniora, ale jeszcze musimy trochę popracować. Ale jeżeli kogokolwiek potencjalnego kandydata na członka zobaczymy, to wiemy, gdzie go będziemy miały kierować. Wszystkiego najlepszego.
Koleżanki i koledzy, mili goście, ja tu się czuję bardzo swojsko, dlatego że, tak szczerze mówiąc, byłem jednym z pierwszych mieszkańców miasta Czarne. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku mieszkałem tu w marcu już. A więc proszę sobie wyobrazić, kiedy byłem, podglądałem ówczesnego y, po prostu księdza, bo mieszkałem u góry nad Gołuńskimi jakiś czas. Ale to jest tylko taki zwrot. Chciałbym również dołączyć się do życzeń wszelkiej pomyślności, uśmiechu, grubych portfelów, żeby nie tylko po trzydzieści sześć złotych otrzymywać rekompensaty, ale więcej. Kolego przewodniczący, ja serdecznie dziękuję, chociaż krótko współpracowaliśmy na niwie wojewódzkiej i w tych sąsiedzkich stosunkach życzę, a jeszcze mam nadzieję, że po prostu cofniesz swoją decyzję i będziesz przewodził tej stawce emerytów. Dziękuję za pracę, życzę wszelkiej pomyślności, a wszystkim Państwa i gościom, i Wam życzę zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia.
Część oficjalną spotkania zakończono wspólnym toastem i odśpiewaniem stu lat ustępującemu prezesowi koła Wojciechowi Michalskiemu.
Spotkaniu seniorów towarzyszył poczęstunek oraz zabawa taneczna zorganizowana wspólnymi siłami członków koła.